Cześć! Jeśli doświadczyłaś albo doświadczyłeś zdrady i dziś czujesz się przytłoczony samotnością, to ten film jest dla Ciebie. Dzisiaj porozmawiamy o samotności. O tej samotności, która przychodzi po zdradzie, kiedy wszystko się sypie. Kiedy nagle jesteś sama z bólem, z pustką i z pytaniem, co teraz? Wiem, jak to potrafi boleć, ale wiem też, że może to być przełomowy moment, pod warunkiem, że nie uciekniesz. Czym jest samotność po zdradzie? Samotność to nie jest tylko brak obecności drugiej osoby. To nie chodzi tylko o to, że partner albo partnerka zostawiła cię i być może mieszkasz teraz sam albo sama i nie masz z kim pojechać na wakacje, nie masz z kim iść do kina. To coś znacznie głębszego. To poczucie, że świat, który znałaś, przestał istnieć. Że coś, na czym budowałaś swoje życie, nagle zniknęło. To jest ogromna pustka. Więc w tej pustce nie chodzi tylko o stratę partnera. Chodzi o stratę zaufania, bezpieczeństwa, a nawet sensu. I nawet jeśli wokół są ludzie, którzy cię wspierają, ty i tak czujesz się sama. Bo twoje rany są tak ogromne, że nikt z otoczenia nie może tego nawet zrozumieć. Twoje życie rozsypało się w gruz i wiesz, że przed tobą jest trudny i bolesny proces, który musisz przeżyć sama. Że mimo wsparcia, które być może otrzymujesz, to nikt tego nie zrobi za ciebie. I ty sama musisz się z tym wszystkim zmierzyć. De facto jesteś w tym bólu sama. Ta samotność to również poczucie porzucenia, to bezradność, to poczucie, że on wybrał inną, lepszą. I może być tak, że nadal jesteś w związku z tym partnerem, który cię zdradził, a czujesz ogromną samotność. Ona się rodzi z tego, że ta osoba, która miała być zawsze po twojej stronie, złamała obietnicę, którą ci dała. I tak bardzo cię zraniła. I masz mętlik w głowie i nie wiesz, co jest prawdą, co nie jest. I czujesz się oszukana. I czujesz się pozostawiona sama z tym bólem, który rozrywa ci serce. Samotność to takie wewnętrzne uczucie braku przynależności, braku bycia widzianą, braku bycia zrozumianą.
Samotność to poczucie, że nikt nie widzi twojego cierpienia, nikt cię nie słyszy. Jesteś otoczona ludźmi, ale i tak czujesz się niewidzialna. I to jest taki stan, w którym zadajesz sobie pytania, kim ja jestem? Komu ja mogę teraz zaufać? I czy on kiedykolwiek naprawdę ze mną był? Dlaczego samotność tak bardzo boli? My jesteśmy stworzeni do relacji, do życia z kimś. Bo jeśli spędziłeś lata żyjąc z kimś w związku, to życie samemu wywołuje ogromny lęk. I boli nas nieobecność kogoś, kogo kochaliśmy, nawet jeśli ta osoba nas zraniła. Ona była częścią naszego świata. I jej brak uruchamia taką ogromną pustkę, którą trudno wypełnić. I może być tak, że jesteś wciąż z tym partnerem, ale wiesz, że nigdy już nie będzie tak, jak było. Samotność jest bolesna, bo nasz mózg nie znosi odrzucenia. Kiedy ktoś, komu ufałaś, cię zdradza, to odpala się ogromny ból serca. Ale aktywują się także stare rany, bardzo głębokie, o których może nawet nie masz, nie masz pojęcia albo nie pamiętasz ich, bo być może już kiedyś czułaś się porzucona. Być może w dzieciństwie nikt nie słyszał twojego płaczu, może byłaś dzieckiem, którego nikt nie widział, nikt nie słyszał, które nie było akceptowane, które nie czuło się w domu ważne i już wtedy czuło się samotne. I teraz ta samotność, którą przeżywasz w związku zdra- ze zdradą, ona również dotyka tej starej samotności i boli podwójnie. Co jest najgorszego w samotności? Nie to, że mieszkasz sam. Najgorsze w tej samotności jest to, że zaczynasz słyszeć w swojej głowie, co mówi twój wewnętrzny głos. Nie ma nic, co go zagłuszy, nie ma nikogo, kto go zagłuszy. I włączają się głosy w twojej głowie. Widzisz? Nikt cię nie chce. Nie da się ciebie kochać. Wybrał inną, lepszą od ciebie. Kim teraz jesteś, jak nie jesteś w tej relacji? Twoje życie kręciło się tylko wokół tego partnera albo męża i teraz go nie ma, jesteś nikim. Takie głosy możesz słyszeć w swojej głowie. I najgorsze w tej samotności jest to, że nie ma nikogo, kto mógłby cię zapewnić, że jesteś ważna, że jesteś wystarczająco dobra, że jesteś okej. I mierzysz się z tą pustką i z tym chaosem, i jeszcze z tą swoją głową, z tymi głosami, które ci nie pomagają, tylko jeszcze ci dokopują.
I wiesz, że nie ma od tego ucieczki. Więc zobacz, to nie boli cię sama samotność, tylko boli cię to, co w niej widzisz, to, co ona odbija twojego. I bardzo trudno jest się z tym zmierzyć. I dlatego tak często uciekamy w aktywności, w social media, w sport, seriale, w pracę, w relacje. A to wszystko jest tylko plasterkiem na ranę. Boimy się usiąść w ciszy i wziąć tą samotność na klatę, bo nie jesteśmy pewne, co w niej znajdziemy. Ale jeśli nie usiądziesz i nie spotkasz się z nią, to nie spotkasz prawdziwej siebie i nie poznasz siebie. A samotność zmusza do spotkania z tym, co masz w środku. Więc zobacz, paradoksalnie w tej samotności, której się tak bardzo boimy, może kryć się potencjał. Może ukrywać się przestrzeń na poznanie siebie, na rozpoznanie tych głosów, które się odzywają, tych starych ran z przeszłości, którymi być może nigdy się nie zajęłaś. Na rozpoznanie, co do tej pory kierowało Twoim życiem. To może być przestrzeń, żeby zauważyć schematy i przekonania, którymi żyłaś, które Cię ograniczają, które Cię być może sabotują. To może być przestrzeń, żeby zacząć widzieć siebie, uczyć się widzieć siebie i akceptować siebie. Żeby zauważać swoje emocje, swoje potrzeby i żeby w końcu postawić na siebie, żeby postawić siebie w centrum swojego życia. Więc nie uciekaj od niej. Spotkaj się z tą samotnością, zaakceptuj ją, a ona przestaje wtedy być taka straszna. Jeśli ten film poruszył Cię chociaż trochę, zostaw komentarz. A jeśli czujesz, że chcesz iść głębiej i chcesz zmierzyć się z tą swoją samotnością i nie chcesz być z tym sama lub sam, to zapraszam Cię na konsultację wstępną. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Wszystkiego dobrego.